Pochwalony Jezus Chrystus. Porady medyczne Bonifratrów ze szpitala i konwentu Bonifratrów w Łodzi. Przedstawiam naszych gości. Pani doktor Elżbieta Kędzia-Kierkus i pan doktor Marcin Samosiej.
Witam.
Witam.
Dzisiaj chcieliśmy Państwa zapoznać z tematem choroby wrzodowej żołądka, a najlepiej o tych szczegółach opowie nam pani doktor.
Choroba wrzodowa żołądka jest bardzo częstą dolegliwością i aby przybliżyć Państwu, co to jest, to definicja w zasadzie jest bardzo krótka. Jest to przerwanie ciągłości błony śluzowej, w obrębie którego tworzy się jeszcze stan zapalny i ten ubytek bywa nazywany wrzodem trawiennym. Najczęściej wrzód w obrębie żołądka lokalizuje się w obrębie krzywizny mniejszej i w części przedodźwiernikowej. I tyle, jeżeli chodzi o definicję.
Posłuchajmy naszych specjalistów. Zapraszamy.
Choroba wrzodowa żołądka jeszcze nie tak dawno była bardzo częstym schorzeniem, z którym spotykano się w gabinetach gastrologicznych. Aktualnie coraz rzadziej obserwujemy to schorzenie, a rzadkość tej choroby wynika z tego, że kilka lat temu Warren z Marshallem dokładnie opisali czynnik sprawczy, czyli drobną bakterię, za co dostali Nagrodę Nobla. Obecność Helicobacter pylori wiązało się z wystąpieniem ubytków w błonie śluzowej żołądka, czyli owrzodzeń. Dzisiaj, gdy doskonale umiemy leczyć tą bakterię, pozostały inne czynniki, które mogą wywoływać chorobę wrzodową, mianowicie stres, palenie papierosów, nieprawidłowa dieta, czy też substancje, które my jako lekarze ordynujemy pacjentom. Myślę tutaj o niesterydowych lekach przeciwzapalnych, lekach antyagregacyjnych, czy też lekach przeciwkrzepliwych. Te substancje mogą powodować wystąpienie wrzodu żołądka i wtedy pacjent zgłasza się z silnymi dolegliwościami bólowymi brzucha w nadbrzuszu środkowym, bądź też ewentualnie nieco po stronie lewej. Cechą charakterystyczną dla wrzodów żołądka jest to, że występują one praktycznie bezpośrednio po spożyciu posiłku. Co wtedy robić? Pierwszym i najważniejszym badaniem, jakie należałoby zalecić pacjentowi, jest gastroskopia, w trakcie której oglądamy oczywiście zmienioną okolicę, pobieramy wycinki do badania histopatologicznego oraz sprawdzamy, czy jest zakażenie Helicobacter pylori. W momencie, kiedy wykrywamy tą bakterię, staramy się ją usunąć, stosując kurację antybiotykową. Jeżeli nie ma bakterii, stosujemy inne leczenie, również skuteczne, które pozwala szybko pacjentowi wrócić do stanu zdrowia.
Diagnostyka laboratoryjna choroby wrzodowej żołądka opiera się na wykonaniu badań, które może zlecić lekarz pierwszego kontaktu. Najprostsze badania to badanie morfologii krwi obwodowej i poziom żelaza. Lekarz podejrzewający chorobę wrzodową żołądka w takich badaniach będzie widział Niedokrwistość, czyli niski poziom hemoglobiny i obniżone parametry czerwonokrwinkowe. Poziom żelaza też będzie niski ze względu na utrudnione wchłanianie żelaza. Kolejnym badaniem, które również może zlecić lekarz pierwszego kontaktu, jest wykrywanie krwi w kale. Wynik będzie wtedy pozytywny i będzie podejrzewał krwawienie z wrzodu żołądka. Jeżeli przyczyną choroby wrzodowej żołądka jest bakteria Helicobacter pylori, wtedy możemy wykonać badanie przeciwciał przeciwko tej bakterii w surowicy krwi i wynik pozytywny też będzie wskazywał na chorobę wrzodową żołądka. Kolejnym badaniem jest badanie antygenu w kale i wykrycie takiego antygenu będzie świadczyło o obecności bakterii i tym samym chorobie wrzodowej żołądka.
Do gabinetu specjalisty fizjoterapii zgłosiła się pacjentka z chorobą wrzodową żołądka. Pacjentka zgłasza bóle w okolicach nadbrzusza, wymioty, mdłości, zaparcia. W zależności, czy pacjentka jest w stanie ostrym, czy w stanie przewlekłym, sugerujemy różną terapię. Jeśli jest to stan ostry, zalecamy, żeby pacjent poszukał dla siebie jak najlepszej pozycji przeciwbólowej, a taką pozycją jest pozycja leżenia na boku z nogami przeciągniętymi do brzucha. Przekręcimy się na bok. O tak i łapka. O tak. W takiej pozycji pacjent ma rozluźnione powłoki brzuszne, więc jest to pozycja taka najbardziej przyjazna. Jeśli jest to stan przewlekły, przypominamy pacjentowi i instruujemy, że powinien jak najczęściej wykonywać ćwiczenia fizyczne, ćwiczenia wzmacniające, rozluźniające, na przykład z wykorzystaniem piłki do ćwiczeń. Jest bardzo szeroka gama ćwiczeń, na przykład z piłką, przyciąganie do brzucha, naciskanie stopami na piłkę, napinanie zarówno kończyn dolnych, jak i powłok brzusznych. Wszystkie ćwiczenia, które są z zakresu relaksacji, są bardzo dobre, dlatego że pacjent wtedy nie napina powłok brzusznych, jest rozluźniony. W zależności, czy pacjent jest w stanie ostrym, czy w stanie przewlekłym, ćwiczenia musi wykonywać do końca życia. Jeśli to jest stan ostry, to sama sytuacja pacjenta pokaże, czy będą to ćwiczenia rozluźniające. Jeśli pacjent jest w lepszej kondycji, choroba przechodzi w stan remisji i w stan przewlekły, wtedy są to ćwiczenia na świeżym powietrzu, ćwiczenia wzmacniające, ogólnokondycyjne, ćwiczenia na przyrządach.
Panie doktorze, jaki jest przebieg tej choroby? Jak możemy ją scharakteryzować?
Najczęstszym objawem choroby wrzodowej jest ból zlokalizowany w nadbrzuszu, w tzw. dołku podsercowym, towarzyszący przyjmowaniu pokarmów. On często pojawia się tuż po przyjęciu pokarmów, chociaż czasem bywają osoby, które po przyjęciu pokarmów odczuwają złagodzenie tych dolegliwości. Co do przebiegu, to on może być bardzo różnorodny, bo może pojawić się jedyny atak w takim życiu albo jakiś okres krótki ataku w życiu. Jeżeli będzie odpowiednio pacjent poleczony, wtedy te dolegliwości mijają, ale bywa i tak, że nawracają te dolegliwości. Czasem bywa tak, że nawroty występują w sezonach, kiedy mamy zmienność pogód, czyli w sezonie jesiennym, w sezonie wiosennym, w momentach stresów. Także tutaj różne mogą być przyczyny w zależności od tego też, jaki to jest pacjent, czy to jest pacjent młody, bo choroba wrzodowa zdarza się także u dzieci i u osób młodych. Bywa, że pewne objawy pojawiają się w wieku późniejszym, w okolicach na przykład 50-60 lat.
No właśnie, słyszymy o tej etiologii i tam padało też słowo Helicobacter pylori. Co to oznacza, co to za bakteria i jak ją scharakteryzować?
Jest to bakteria, która przenosi się drogą pokarmową, ale oczywiście
Czyli zarażamy się od innych osób czy z posiłku?
możemy zarażać się od innych osób, ale możemy również zarażać się, jedząc brudne produkty z miejsc niesprawdzonych, z miejsc, no, gdzie są one źle traktowane, jeżeli chodzi o higienę. I zakażenia Helicobacter pylori są jednymi z najczęstszych przyczyn choroby wrzodowej żołądka oraz przyjmowanie niesterydowych leków przeciwzapalnych, nadużywanie innych leków przeciwbólowych, również kwasu acetylosalicylowego, czyli popularnej aspiryny. Zwracam na to uwagę szczególnie na ten drugi punkt, czyli te niesterydowe leki przeciwzapalne, ponieważ one są reklamowane szeroko w mediach i bardzo często, zwłaszcza osoby starsze, osoby, u których dominują bóle kostno-stawowe, te leki są po prostu nadużywane bez zażywania pewnych leków osłonowych i nadużywanie tych leków jest rzeczą bardzo niebezpieczną i my w szpitalu bardzo często obserwujemy, że u danego pacjenta, który trafia z powodu dolegliwości bólowych, często już anemizacji, przyczyną jest choroba wrzodowa, nawet podkrwawianie z tego wrzodu w następstwie przedawkowania, nadmiernego zużycia leków niesterydowych. Oczywiście są jeszcze inne.
Czy powinniśmy się bać tej bakterii? Czy ona wszędzie występuje w organizmie, czy tylko w żołądku?
To znaczy tej bakterii należy się bać, przy czym należy pamiętać o tym, że robienie sobie testu, bo teraz Państwo, którzy nas słuchają, pójdą do apteki i mogą sobie kupić test na Helicobacter pylori i wpadną w panikę. No oczywiście nie należy wpadać w panikę, ponieważ my tę bakterię możemy mieć, ale to nie znaczy, że my będziemy mieli chorobę wrzodową, ponieważ tak naprawdę o diagnostyce będziemy mówili i ta choroba wrzodowa musi być potwierdzona. Co więcej, jeżeli Mieliśmy już zrobioną gastroskopię i była potwierdzona choroba wrzodowa i był dodatni test na tę bakterię, to wcale nie znaczy, i byliśmy przeleczeni antybiotykowo, co jest też rzeczą bardzo ważną, bo tę bakterię leczy się określonymi schematami, między innymi antybiotyków. To nie jest wymysł lekarza, że dał Państwu dwa antybiotyki, to są pewne standardy postępowania. I robimy test za wcześnie, będzie rzeczą bardzo, ale to bardzo niedobrą, jeżeli będziemy się niepokoili, bo dodatnie miano nawet po tej eradykacji, czyli leczeniu, może być jeszcze przez kilka miesięcy, nawet powyżej 6 miesięcy, więc przestrzegam, żeby nie nadużywać tego testu i nie popadać w panikę.
Panie doktorze, do poradni ziołoleczniczej zwraca się pacjent z pytaniem do pana, prawdopodobnie mam wrzoda żołądka. Czy rzeczywiście może podejrzewać, że tak jest?
Tak, no przebieg zwykle bywa dosyć typowy, ale oczywiście to, co pani doktor mówiła, konieczna jest diagnostyka, ponieważ musimy, przede wszystkim podstawą jest gastroskopia, czyli obejrzenie od środka.
Czyli co? Od dziecka aż do dorosłego?
Oczywiście trzeba rozważyć wskazania, to znaczy, czy są wskazania do gastroskopii pilne, czy planowe. I oczywiście u dzieci nie podejmuje się leczenia od razu od gastroskopii, ponieważ no, trzeba brać pod uwagę, że małe dzieci muszą zostać znieczulone do wykonania takiego badania. Natomiast tutaj mówimy o osobach dorosłych. Przede wszystkim jednak ten odsetek dzieci z chorobą wrzodową jest bardzo niewielki. Przede wszystkim są to osoby dorosłe, u których zwykle przy okazji takich dolegliwości należy pomyśleć o gastroskopii, bo jest to pewien złoty standard, czyli to badanie, które nam pozwala no, maksymalnie dużo informacji uzyskać na temat tego, co w żołądku się dzieje. Ale już po pewnych objawach możemy to podejrzewać i możemy też leczenie wprowadzić, nie czekając na wynik gastroskopii, bo chodzi o to, żeby pacjent przestał się męczyć, już przestał mieć troszkę dolegliwości, a zrobienie tej gastroskopii za tydzień, czy półtora, czy dwa nie przeszkadza nam w prowadzeniu leczenia. Możemy poczekać po prostu na badanie, ale oczywiście docelowo ono jest nam przydatne, bo wiemy, co dokładnie temu pacjentowi dokucza.
O objawach i o diagnostyce trochę już wiemy. Panie doktor, jak to było z tą historyczną diagnostyką, a jak to jest dzisiaj? Czy ten postęp poszedł bardzo daleko?
No oczywiście, że diagnostyka poszła bardzo daleko, ponieważ na dzień dzisiejszy badania endoskopowe, czyli popularna gastroskopia, nie jest już jakimś badaniem wymyślnym, badaniem trudno dostępnym, badaniem, które możemy zrobić tylko w warunkach szpitalnych. Jest to badanie ogólnie dostępne, którym dysponuje nie tylko lecznictwo szpitalne, ale również lecznictwo otwarte i dostępność do tego badania, śmiem twierdzić, nie jest wcale ograniczona.
Często pani robi te badania w oddziale?
Bardzo często robimy to badanie, ponieważ zawsze rozważamy dobro pacjenta, a lepiej jest, zwłaszcza u tego pacjenta, który przychodzi z określonymi dolegliwościami, który jeszcze do tego właśnie ze względów tych, o których już wspomniałam, szeroko rozumianych dolegliwości bólowych zażywa leki szeroko reklamowane, a to są właśnie te niesterydowe leki przeciwzapalne, i jeszcze do tego ma troszeczkę pogorszoną morfologię, to lepiej jest sprawdzić i wykonać tę gastroskopię, zwłaszcza że na dzień dzisiejszy dysponujemy bardzo nowoczesnym sprzętem. To nie są gastroskopy sprzed wielu lat, duże, szerokie, sztywne, tylko no nie mogę zachęcać tu Państwa, że jest to badanie bardzo przyjemne, ale wydaje się, że na dzień dzisiejszy w pełni bezpieczne.
Jesteśmy w stanie to przeżyć.
Tak, gwarantuję to.
Panie doktorze, dieta, wspomnieliśmy troszkę o diecie. Dieta w chorobie wrzodowej żołądka jest bardzo ważna, prawda?
Tak, ponieważ tutaj już samo niestosowanie pewnych zaleceń, pewnych rozsądnego sposobu żywienia może doprowadzać do choroby wrzodowej, czy nasilać jej przebieg, może bardziej w ten sposób, bo kiedy jemy zbyt dużo słodyczy, zwłaszcza tłustych słodyczy, czy pokarmów tłustych, czy pokarmów jakichś wysokokalorycznych, które powodują nadmiar wydzielania kwasu.
Ale osoba z chorobą wrzodową może coś takiego jeść w ogóle? Jakieś tłuste, ciężkostrawne?
Więc mówię, jeżeli jemy takie rzeczy, nasilamy przebieg choroby wrzodowej, czy w ogóle dolegliwości żołądkowych przez zwiększanie wydzielania kwasu, który te podrażnione śluzówki żołądka, czy te miejsca, gdzie jest wrzód, czyli ten ubytek śluzówki drażni, utrudnia jego gojenie. Dlatego dieta jest jakby, no można powiedzieć, nie wiem, czy nawet na równi można postawić ją z leczeniem farmakologicznym, z leczeniem ziołowym. Co do diety, na pewno tak mówię, unikajmy tych rzeczy, o których mówiłem wcześniej, czyli tłustych, smażonych rzeczy, słodyczy, zwłaszcza tłustych, słodkich, mocnych używek, czyli mocnej kawy, mocnej herbaty, alkohol na pewno jest przeciwwskazany. Zawsze tutaj będę podkreślał papierosy, które też są jednym z czynników rozwoju choroby wrzodowej i usposabiają do uszkodzeń śluzówki żołądka, utrudniają gojenie.
I utrudniają gojenie. To jest bardzo ważne, że osoby, które palą, a mają chorobę wrzodową, no powinny zaprzestać palenia, prawda?
I to są zalecenia, które każda osoba z chorym żołądkiem powinna przestrzegać niemalże całe życie.
Czy pacjent wychodzi z gabinetu już z listą rzeczy zakazanych i wskazanych?
Mhm. Tak, przeważnie tak, bo tutaj tak, no jak najbardziej zioła są tu jakby jednym z elementów tej farmakoterapii.
Zioła do tego też jakieś? Co na przykład goi te wrzody?
Na przykład babka lancetowata, na przykład krwawnik, na przykład porost islandzki, rumianek w formie parzonej.
W formie parzonej, tak?
Tak, oczywiście są też różnego rodzaju leki, które łagodzą objawy, prawda, bo często pacjenci mówią, leczę sobie wrzody, przyjmuję jakieś leki kupowane bez apteki, bez recepty w aptece. Są to często leki jedynie działające objawowo, to znaczy łagodzą, zmniejszają stężenie kwasu, neutralizują ten kwas, troszkę łagodzą dolegliwości, natomiast nie goją wrzodów, nie leczą wrzodów, bo podstawą rzeczywiście jest, jeżeli to jest stwierdzone, leczenie bakterii tej Helicobacter pylori, czyli jej eradykacja, o której pani doktor wcześniej mówiła, a następnie dawanie leków poważnie zmniejszających wydzielanie kwasu żołądkowego, czyli tak zwanych inhibitorów pompy protonowej. I często to leczenie trwa długo. I zawsze możemy je uzupełnić ziołami.
Czy pacjent na tą chorobę już jest chory na zawsze, czy są remisje?
To znaczy sytuacja jest taka, że jeżeli pacjent ma chorobę wrzodową, to patrząc na to, co jest w piśmiennictwie, to jest to choroba do końca życia. Ale jest pytanie, że nie musi ona przebiegać z ostrym wrzodem trawiennym. Czy mamy chorobę wrzodową i możemy to określić jako pewną gotowość. To jest jako pewną gotowość. To jest tak na przykład, no nie wiem, przyrównałabym to do astmy oskrzelowej. To, że mamy astmę, to nie znaczy, że my w tej chwili mamy kurcz oskrzeli i mamy duszność.
Jesteśmy zdrowi.
I to samo jest z chorobą wrzodową. My wiemy, że ją mamy i mamy ku niej pewne predyspozycje. I w momencie, gdy dojdzie do zachwiania równowagi między elementami ochronnymi w naszym żołądku, a tymi, które są drażniące, to wówczas może dojść do powstania wrzodu trawiennego i ta choroba się uczynnia. Oczywiście to, kiedy to następuje, zależy od i pory roku, ale również od tego, jak my żyjemy. Bo obok diety, bo proszę ojca, obok diety ważny jest również to nasz styl życia.
Czy ten stan należy do powikłań jakby tej choroby? O tym powiemy za chwilę. Czy to są już powikłania, czy to jest jakby urok tego,
Mhm. To nie są powikłania. To, że jest choroba wrzodowa i w trakcie jej
że ona jest uśpiona, prawda?
dochodzi do powstania wrzodu, to jest obraz jej choroby, bo ona przebiega z okresami remisji i z okresami zaostrzeń.
To jakie są powikłania?
Powikłaniem choroby wrzodowej jest przede wszystkim krwawienie z przewodu pokarmowego. To jest to, z czym my się spotykamy najczęściej na oddziale. Druga kwestia to jest perforacja. Jeżeli ten wrzód sięga głęboko, jeżeli jest wrzodem drążącym, czyli przedziurawienie ściany z wtórnymi powikłaniami, zapaleniem otrzewnej i oczywiście wrzody drążące, czyli nagle może się zmienić lokalizacja bólu, bo ten wrzód może drążyć do trzustki, może drążyć do wątroby, może drążyć do innych narządów w obrębie jamy brzusznej.
Perforacja znaczy przedziurawienie.
I w końcu powikłaniem mogą być różnego rodzaju zwężenia w obrębie przewodu pokarmowego, ponieważ jeżeli mamy wrzód, on musi się zagoić, robi się blizna, to wtórnie do tej blizny zwęża się światło przewodu pokarmowego.
W obrębie znaczy w przełyku
Najczęściej w przełyku owrzodzenia występują rzadko, ale oczywiście są.
zwężenia.
Natomiast mówiąc o zwężeniu, głównie dotyczy to zwężenia odźwiernika.
Panie doktorze, pacjent z chorobą wrzodową, jakby go pan scharakteryzował? Przychodzi człowiek co, obolały, z jakąś depresją, taki zniechęcony, blady.
Tak, najczęściej jest to pacjent, który cierpi. Wtedy, kiedy jest oczywiście, mówimy o takim aktywnym okresie choroby wrzodowej, nie może jeść, przyjmuje tych pokarmów mało albo tylko niektóre, jest wymęczony, jest obolały, może mieć różnego rodzaju inne dolegliwości trawienne, tak jak mówiłem już, oprócz bólów też może być zgaga, mogą mieć zaburzenia wypróżnień, jest poddenerwowany, bo często też stres jest pewnym czynnikiem ryzyka, czyli stres nasila przebieg choroby wrzodowej, ale też jakby samo to, że mamy w tym momencie aktywną chorobę wrzodową, powoduje, że czujemy się źle, bo nie możemy jeść, nie możemy aktywnie funkcjonować, wyłącza nas to z pracy.
Nasileniu.
Także najczęściej w takim aktywnym okresie pacjent jest bardzo, bardzo psychicznie na pewno bardzo wymęczony.
Jakie ewentualnie alternatywy mamy dla pacjenta? Jak prowadzić styl życia, jak w ogóle uporządkować swoje życie z taką chorobą?
Zdrowo. Ojcze, zdrowo. To znaczy, no, ja bym powiedziała tak, pan doktor tutaj mówił o tej diecie, że ona jest taka ważna, no bo zawsze ta forma niefarmakologicznego leczenia jest bardzo istotna. I w tym postępowaniu niefarmakologicznym, które jest, zawsze będę to podkreślała, nierozerwalnie związane z zażywaniem leków, nawet najlepszych, obok diety, która jest, ale tak na dzisiaj to mówimy, że nie ma takiej diety wrzodowej. Ja tutaj bym polemizowała troszkę. Jest dieta, którą sam pacjent powinien rozważyć, że jest dla niego dobra. Bo my teraz sukcesywnie wychodzimy już z pojęcia diety cukrzycowej, diety wrzodowej, jeszcze innej. My generalnie mówimy o diecie zdrowej, którą i ojciec powinien mieć, i ja, i pan doktor, i państwo, którzy są tutaj przed nami. Mówimy o diecie zdrowej i pacjent z tą chorobą sam powinien wiedzieć, co mu szkodzi, co mu nie szkodzi i tyle. Ale natomiast wracając do zdrowego stylu życia, proszę ojca, zdrowy styl życia to przede wszystkim unikanie stresu, to przede wszystkim danie sobie chwili wytchnienia, to przede wszystkim znalezienie sobie pewnej formy jeszcze relaksu i odpuszczenie tego, co jest w naszych wysokich partiach, czyli głowy, ponieważ tak naprawdę ta głowa jest rzeczą decydującą o tym, jakie jest nasze wydzielenie.
Czyli co, rower i do lasu, tak?
Rower, las, piesek, spacer, dobra książka i mimo wszystko no, znalezienie też jakiejś pociechy w innych rzeczach.
Może jakaś krótka modlitwa albo jakiś relaks medytacyjny, panie doktorze?
To zawsze oczywiście, bo jeżeli odrywamy się trochę
Jest czas na porozmawianie o tym?
z pacjentami, myślę, że jak najbardziej, no zwłaszcza jak ci pacjenci rzeczywiście prezentują tą taką, że tak powiem, pewne roztrzęsienie, pewne zabieganie i zawsze takie oderwanie się i popatrzenie troszkę na swoje życie z dystansem, na pewne zobaczenie, że może te problemy, które nas tak dzisiaj mocno absorbują, ocenione z dystansem okazują się nie takie straszne, pozwala, powiedzmy, raz, że odstresować troszkę głowę, dwa, że zacząć troszkę właśnie podchodzić może do życia mniej
Tak.
Z dystansem.
z dystansem, ale z mniejszym spięciem. No.
Mam wrażenie, że nie skończyliśmy tego tematu jeszcze dzisiaj, ale go może skończymy kiedyś. A Państwa zapraszamy na dalszą część naszego programu. Szczęść Boże.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Bliżej Natury. Jesteśmy w Ogrodzie Botanicznym w Łodzi. Panie doktorze, dzisiaj choroba wrzodowa żołądka i coś związanego z bakterią Helicobacter.
Ta bakteria jest tym bardzo częstym czynnikiem ryzyka, czyli przyczyną, można powiedzieć, rozwoju choroby wrzodowej. U osób, które ją posiadają, łatwiej dochodzi do wrzodów. Oczywiście nie tylko ta bakteria. Tutaj oczywiście mamy na nią różnego rodzaju leki syntetyczne, antybiotyki, też czasem leki roślinne, bo stosujemy tutaj też takie zioła jak tysiącznik, jak hizop, jak Z tych takich naszych mieszanek, które wspomagają leczenie tej, eliminację tej bakterii. Ale choroba wrzodowa to też tak samo ten czynnik stresowy, który często powoduje nadmiar wydzielania kwasu, zwiększoną podatność śluzówki na działanie tego kwasu, czyli jego, że tak powiem, powstawanie nadżerek, czy dalej wrzodów. Także szukamy ziół, które będą i łagodzić wydzielanie kwasu, działać rozkurczowo, przeciwbólowo, kiedy już takie wrzody nam zaczynają doskwierać, boleć, i ziół uspokajających, ziół, które wyciszają stres, czyli tak jak tutaj wspominamy często melisę, wspominamy szyszki chmielu. Tutaj one gdzieś chmiel widziałem na któryś tutaj z rabatek. Mamy kozłek lekarski. Na pewno w takich mieszankach przeciwwrzodowych takie zioła uspokajające powinny się znaleźć. Oprócz nich te wszystkie powlekające, czyli które mają nasmarować tą błonę śluzową, żeby ten kwas żołądkowy czy jego nadmiar nie drażnił i żeby szybciej takie owrzodzenie czy taka ranka w żołądku się goiła.
Panie doktorze, jest to też związane ze złą dietą. Wtedy, gdy mamy potrawy ostre, palimy papierosy, też jest to
Takie jest nadużywanie alkoholu, też nie sprzyja osobom, które cierpią na wrzody żołądka, czyli tak nieregularne posiłki, stres, długie okresy pozostawania na czczo. To są takie te elementy naszego zachowania, które sprzyjają powstawaniu tej choroby wrzodowej. Tutaj mówiliśmy też o tych surowcach powlekających. Na pewno len, siemię lniany, olej lniany to są te środki, które każdy z nas ma wokół siebie, które może stosować jako wspomaganie. Oczywiście często podstawą jest leczenie farmakologiczne, leczenie tabletkami w ostrych stanach, ale zioła na każdym etapie tej choroby mogą być dołączone. Czy już na początku, czy jeżeli mamy okresy wyciszenia nawet tej choroby, ale żeby zapobiegać, żeby na przykład w sezonie jesiennym czy wiosennym, kiedy lubi choroba wrzodowa nawracać, zapobiegać tym wrzodom. Także stosujemy te mieszanki powlekające, właśnie jeszcze kwiat ślazu, czy korzeń prawoślazu, liście, kwiat malwy, które mają z kolei śluzy w sobie, które powlekają żołądek.
no i zapalne, rumianek, nagietek, krwawnik.
Tutaj oczywiście rumianek, nagietek, rumianek, który znowu nam się powtarza jako jedno panaceum w chorobach przewodu pokarmowego, może być pity jako herbata każdego dnia, zamiast herbaty, zamiast jakichkolwiek innych płynów, bo on też nie musi nas koniecznie leczyć, ale może służyć jako nasze pożywienie. O, tutaj mamy właśnie prawoślaz lekarski. Tutaj dalej mamy z kolei ślaz, czyli też te wszystkie surowce śluzowe, o których mówiliśmy, które mają to działanie powlekające. Tutaj jakieś resztki lnu. W tym momencie jesteśmy w takim czasie, kiedy wiele z tych ziół już przekwitło, już ich nie ma.
Myślę, że też nie możemy zapominać o dobroczynnym działaniu propolisu, który działa miejscowo przeciwzapalnie, odkażająco i zwiększa odporność.
Przeciwbakteryjnie. Tak. Tutaj za bratem mamy rośliny, które z kolei były kiedyś stosowane też w chorobie wrzodowej żołądka. Tutaj mamy bieluń dziędzierzawą, czyli daturę, która jest źródłem skopolaminy, stosowanej też w niektórych preparatach obecnie tabletkowych i w czopkach działających rozkurczowo. Tam dalej jeszcze mamy pokrzyk wilczą jagodę, czyli źródło atropiny, bo jej nazwa łacińska Atropa belladonna. Jest to trująca roślina, w ogóle ten bieluń też jest bardzo trującą rośliną. No niemniej kiedyś były one w niewielkich ilościach używane w nalewkach, właśnie stosowanych w wrzodach. Działają rozkurczowo, przeciwzapalnie, przeciwbólowo. No niemniej jakby trudność jest w wyprodukowaniu w własnym, że tak powiem, zakresie takiego dobrego naparu czy jakiegoś leku ziołowego, dlatego jakby one wypadły już z naszego lecznictwa takiego, powiedzmy, profesjonalnego, natomiast są w niektórych wykorzystywane alkaloidy tychże substancji w lekach syntetycznych. Także to jest to taka historyczna troszkę, że tak powiem, wycieczka w stronę, jak kiedyś leczono wrzody.
Rozumiem. Można też używać gotowe preparaty. To są tak zwane krople żołądkowe.
Tak, bo w wielu aptekach można kupić różnego rodzaju krople, które nazywają się żołądkowe. Nie wszystkie z nich są dobre na wrzody. To trzeba przyznać, ponieważ niektóre na przykład zawierają miętę, która z kolei nasila wydzielanie kwasu żołądkowego i często ona nie służy też naszym pacjentom. Są też krople, które nie zawierają, które zawierają inne substancje, właśnie jak mniszek, jak lekarski, który poprawia trawienie, który też wzmaga troszkę wydzielanie, ale w sposób mniej taki agresywny niż mięta.
Dziękuję, panie doktorze, za wspólnie spędzony czas. Zapraszam państwa na kolejne odcinki Porad Medycznych Bonifratrów.